Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na dziewięćdziesiątej pierwszej wojnie. Jeśli chcesz zacząć grać w Gemstone Legends i zgarnąć na starcie super nagrody, zainstaluj grę z mojego linka, który jest pod każdym moim filmem. Jeśli już to zrobisz, musisz na czacie gry w czasie krótszym niż trzy godziny od instalacji wpisać kod płotek dragon podkreślnik dwa tysiące dwadzieścia jeden płotek. Wystarczy wcisnąć Enter, żeby dostać super nagrodę. Epickiego bohatera Elidora, pół miliona monet, pięć złotych zwojów i trzysta diamentów. Zapraszam Cię do wspólnej gry. Mamy dziewięćdziesiątą pierwszą wojnę. Coś tu do dobijania, coś tu do dokończenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu jest. Została jeszcze godzina dwadzieścia. Lekka przewaga przeciwnika, ale jest to do odrobienia. Wyłączymy sobie czat, żeby nam nie przeszkadzał. Przeciwnik nas cały czas, widzę, atakuje. My tak na luziaku. Zobaczmy, pewnie zostały same potworki. No tak, cztery siedemset sześćdziesiąt siedem, cztery siedemset osiemdziesiąt pięć. Tu widzę lżej, ale z freak cztery osiemset siedemnaście. Ho, ho, ho. Srogo. Powiedziałbym, że srogo, no ale co zrobić? Trzeba będzie próbować tych skurczybyków pokonać. Heimdall, dwa razy Freak. Mhm. No, nie ukrywam, że są to bardzo dobre postacie. Jeszcze patrzę, czy tu są jakieś powielenia, ale nie za bardzo. Żółty, fiolet, niebieski. Fiolet, czerwony, niebieski, żółty, fiolet, żółty, czerwony, niebieski. Tylko tu jest powielenie zielonego, ale tu akurat bym nie chciał iść czerwonym, bo mm, Alberich na froncie nie jest taką straszną postacią, czyli można się go pozbyć. Tutaj Freak bym wolał wykończyć i tu jest chyba nawet ten taki, mimo że ma najniżej sklasyfikowany jest, albo nawet tu, chociaż tego to bym może czerwonego bym nie szedł, bo jak mi odpali ten świr, to już potem nic nie zrobię. Tu może byśmy poszli zielonym z kolei. Hmm. Nie, tutaj nie będzie tak jak na ostatniej wojnie. Tutaj nie da rady stówki zrobić, stu procent skuteczności mieć. Próbujmy, spróbujmy i zacznijmy spróbować to wszystko od kogo? Od tej freak czy od tej freak? Hmm, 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 to jest ciekawe. Czy może jeszcze Heimdala, który też nieźle nawala. To jest ciekawostka. Tu nie ma żółtego i tu nie ma żółtego, czyli fioletowym nie powinienem w nich iść. Kurczę, bolek. Nie jest dobrze. W trzech mają, w dwóch mają właściwie, nie, w trzech postaciach mają Krampusa. Czyli na Krampusa trzeba iść kimś, kto ściąga efekty.
Nie za dobrze. No naprawdę powiem wam, że mam zagwozdkę. Muszę się chwilę zastanowić, co tu zrobić i jak to zrobić. Czerwony. Czerwony musimy w takim razie iść gdzieś, gdzie nie ma Krampusa, czyli pójdziemy tutaj czerwonym. Spróbujemy. No już trudno. Metodą eliminacji. Raz, dwa, trzy, cztery. I gotowe. Ach, jeszcze na Krampusa możemy przecież brać Sabinkę sobie. Zapomniałem o tym. Dane o wrogu. Zdecydowanie Rigard, ponieważ jest Vela. Więc Richardinho wbija się do naszego zespołu. Ok. I tak to zrobimy. No, zobaczmy, co tam dzisiaj klockowi bogowie dla nas szykują. <laughs> No, proszę. Jest opcja, że rozwalimy tę mędę na dzień dobry. Nie tą serią, ale już następną na pewno. Świetnie. To jest bardzo dobra wiadomość. Jedna. Ach, tu mi się trochę inaczej przestawiło niż chciałem. Ale dobra, nie ma tragedii. Tu się powinno załadować. I się załadowało. Ech, teraz Kunchen dla mnie jest tutaj takim chyba... Właśnie, Kunchen? Czy też tą pindę tutaj rozwalić? Hmm, hmm, hmm. Na pewno odpalimy kota, który da nam wzmocnienie do uderzenia. Uderzmy sobie tak i uderzmy sobie może tak. I zróbmy sobie... Tu powinno nam to dużo wyjaśnić i lewą stronę powinniśmy wyciągnąć. I teraz właśnie pytanie. Nie, zdecydowanie Kunchen, ponieważ tutaj Welę wyciągniemy klockiem. Te wzmocnienie jednak bardzo dużo daje. Od kota psikota. No i lecimy dalej. I lecimy dalej, szykujemy się. Ona nam nie za wiele powinna zrobić, chociaż już ma wzmocnienie i pewnie wali dosyć mocno. A plus osiemdziesiąt dziewięć, więc nie za dużo tego wzmocnienia. My się tu możemy wyleczyć, żeby nie być takim niewyleczonym. I zakończyć. Znowu, co was? Co mam jakiś pro-, program? Program. Co nagrywam jakiś materiał, to kicham. Tak się kicha na kielicha podobno w Polsce. Tak mówią. Dobra, pierwsza walka za nami, jest dobrze. <laughs> Trzymajmy poziom. Teraz tak. Ja tu bym poleciał żółtym, albo niebieskim. Albo żółtym, albo niebieskim. Albo żółtym, albo niebieskim. Zobaczymy. Na razie pomyślmy, co możemy zrobić tu. Tu możemy też pojechać żółtym. Tu możemy też pojechać niebieskim albo zielonym. Czyli teraz tak, teraz zielonym. Któregoś z tych trzech trzeba ciachnąć zielonym. I który to będzie?
Któryś z tych trzech. Tego na pewno musimy wziąć z Sabiną i jego weźmiemy może niebieskim. Atak. Bo ma najsłabszy atak tutaj wśród tych wszystkich, a mój niebieski też jest kiepski w ataku. Więc zrobimy to tak i koniecznie damy Sabinę, żeby ściągała z nich wszystko, co się ściągnąć da. Czy ta Sabina ma jakąś siatkę talentów? Nie ma. W sensie, że nie, nie mamy miejsca na siatkę talentów. Damy tak. Zamienimy jeszcze sobie oddziały. Tu dajmy dwudziesty ósmy. A nie, odwrotnie. Było dobrze. dwudziesty ósmy, dziewiąty. Tutaj dajmy dziewiąty. A nie, tutaj dajmy dwudziesty ósmy jednak. Tutaj dajmy dziewiąty. Tak damy. Tak damy, tak zamieszamy, ponieważ Richard nam się wtedy odpali prawie tak jak reszta i będzie szansa, żeby ich tam wykosić. Ale żeby kosić, to trzeba mieć czym kosić. Zobaczmy. Wow, jeden niebieski nam spadł. Fantastycznie. I się niebieskie skończyły. Zobaczymy, czy damy radę to przetrwać. Gorzej, że nie ma także fioletowego. I to jest niedobra informacja. I bałem się, że tutaj ktoś dostanie elegancką dobitunię. Oby ściągnąć tanka. Jeszcze nie poszedł tank. To niemiło. No i Krampusik odpala i mamy pozamiatane. No właśnie. Niech to chudy byk. Krampus jest przeokropny. Nie dosyć, że wbija ściąganie na siebie, to jeszcze... No muszę tym, bo i tak on mi zaraz zginie, więc nic to mi nie zmieni. Dajcie mi tu niebieskiego, ale nie tak, nie tak, nie tak. Ho, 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 ho. No po prostu, co to w ogóle się dzieje już tutaj powoli? To jest jakiś dramat. Psychodramat bym powiedział. W czterech aktach. Nic tu nie zrobię. Chciałbym, żeby z Krampusa zeszło to dziadostwo, ale ona wali. Ile tam jeszcze? Prowokacja. Jeszcze jedna tura, dobra. Tura na tura. Tanka ściągnijmy. No nie, nawet nie mogę teraz. Kurza burza. Nic, zobaczcie, nic nie mogę mu zrobić. Mm. <laughs> Ona jeszcze uniki robi. Zaje fajnie. Nie weszło w nią jeszcze. Mm. <laughs> A czemu ona w ogóle uniknęła?
Nie, to był jakiś koszmar. To była walka, która była ewidentnie przeciw mnie. Jebał to... <clears throat> Kijem w ucho. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Atak cztery siedem sześć siedem, cztery sześć pięć pięć, tak tu. Bera, huch, to są potworki. No dobra. Bijemy się kolorem zielonym tutaj i zrobimy to w taki sposób. Raz, dwa, trzy, cztery. Naprawdę ciężcy przeciwnicy. I co my chcemy? Znowu Krampusa bez sensu. Znaczy nie Krampusa, znowu mam jeszcze tylko jedną Sabinkę, więc nie mogę jej teraz użyć, skoro mam zielony, a w zielonym mam ludzi ściągających efekty, więc zrobimy to trochę inaczej. Walczmy. Mm. No ale zróbcie mi coś dobrze, dobrze. O, to rozumiem. Może Krampus padnie od tych czterech klocków. Świetnie. No, tutaj zrobimy teraz tak. Jest to całkiem dobra informacja. Zrobimy tak. Tu na tych trzech. Wykańczamy w pierwszej kolejności Heimdala, bo on nam jeszcze może namieszać. I potem skupiamy się na reszcie postaci. Dobra, zobaczmy, co tam dalej. Temu nie pozwolimy się odpalić póki co. Naładujemy sobie trochę lekarzynę. Znowu naładujemy sobie lekarzynę. Zieleń tu by mogła mi podejść i podeszła, super. Nie potrzebuję się leczyć jeszcze. Może tu zielony podejdzie. Byłoby całkiem dobrze. I podeszło zielonym mi. Wprawdzie odpaliła Bera. My się oczyścimy. Niebieski, zielony ściągniemy. Chyba nam się nie uda ściągnąć właśnie tutaj z lewej strony tego. Och, to nieładnie. Nie zauważam, że on się tu odpala, ale mniejsza z tym, bo on nie jest za groźny. Tutaj damy... Mm, a on jeszcze uniki robi, czy nie? Nie. To tutaj damy sobie raz, dwa. Świetnie. I tak. Podbijemy sobie zielonego. Zobaczymy, co nam tu jeszcze przyjdzie. Myślę, że berę możemy strzelić, bo za chwilę i tak znowu naładujemy zielonego i będzie pozamiatane. Dobra, mamy to. Mamy to. Teraz tylko pytanie, którym ją strzelić.
No dalej. Wal tym. Poszło. Okej. No dobra, znajdźmy kogoś następnego. Mam fioletowego i żółtego w mocnych zestawach jeszcze. Ponieważ tu jest fiolet obok, to tu bym zaatakował żółtym, a tu zaatakuję sobie, przynajmniej spróbuję fioletem. Chociaż nie są to idealne układy dla mnie. No ale co ja zrobię, jak nic nie zrobię? No nic. Więc zrobię tak. To będzie tak. I tu damy sobie świnię. Jeszcze zobaczymy. Tak. Chociaż tu by mi się przydała cholera jasna. Ale nie, dobrze jest. Okej. Tu popłynę po prostu jak krokodyl z prądem, coś czuję. No ale trzeba próbować. I miejmy nadzieję, że będzie fioletowego w bród. Ha! Ale nadzieja matką rozczochranych. W tymże i moją. Z tego co widzę. Żółty jeden wpadł. Dobrze, ale ja bym mimo wszystko wolał fiolet, który wpadłby mi tutaj. Niech schodzi zielony, świetnie. Już odpala mega post. Ja się dziwię, że w ogóle nikt nic nie przebąkowywuje nawet o nerfieniu Freak. Przecież to jest taki koks. To jest tak przegięta postać w tej grze, że to się w... nie mieści w ogóle w granicach normalnego rozsądku nawet. Nic a nic. A tu zobacz, dwa razy mnie się pnęła, zobaczcie. Ona niech sobie będzie mocna, tylko ona powinna być wolna, a ona robi jakieś po prostu zamieszanie tutaj tak cholernie mocne. Hmm, nic tu nie zrobię. No, tu może świnią, ale zaraz znowu mi odpalą jakieś inne batony. Coś dam radę używić, czy mnie tu zaraz pociągną? No, <laughs> oczywiście w kogo walimy? W moich najmocniejszych. Co ja mogę zrobić tutaj? Fioleta nie mam. Tu mam podejście do fioleta, ale co z tego, jak mi się wtedy Krampus odpali? Krampus, Szrampus. Pozostaje nam tu liczyć na fiolet. No i ten fiolet spadł niestety. Czy ja, go, czy ja to przeżyję? Miejmy nadzieję, że tak. Przeżyłem dwa ataki. I wyciągniemy Freak. Niech ona padnie. Dobrze. I to jest to, co Max osiągnę tutaj w, tej, w tym momencie. Tym bardziej, że już Krampi odpalił. No jakbym tu zielony poszedł, gdybym miał, no to by było całkiem nieźle. Jedyne, co mogę zrobić, to już nic nie zrobić. Chyba że będzie unik, ale nie, u nas to uników nie ma. Dobra, tank wyciągnięty. Czyli jest pomoc, a tutaj tank był akurat najgorszą postacią. Szkoda, że tego tutaj tanka nie wyciągnąłem, no ale generalnie jest na strzała, więc... No dobra, ostatnia trudna walka. Atak tutaj. Kolorem żółtym, który nam kompletnie nie pasuje, znowuż.
nie pasuje. Oczywiście on nam nie pasuje tylko i wyłącznie pod ten zestaw przeciwnika, który mamy. I to o nic więcej nie chodzi. Dane o wrogu. Tu nie musimy nic ściągać, czyli damy Rygarda. No, no. Ostatnio mi się zdarzyło, że gdzieś poszedłem, co jest? Poszedłem w czwórkę, przeatakowałem. Takie rzeczy też mnie się zdarzają. Szóstka, piątka, dwudziestka ósemka. Walczymy. No, widzę, że wiszą na mnie. No kurde. Teraz nie mogło być tak jak przed chwilą być tak nie mogło w sensie? Co za... Żebym taki fiolet miał w poprzedniej walce, to tu by było pozamiatane. Zobaczcie. Piękny fiolet. Piękny fiolet i piękna zieleń, natomiast brakuje mi pięknej <laughs> żółci tu. Hmm. Mógłbym tam, ale też nie chcę. Muszę tu spróbować. Może żółty jakiś. Dawaj żółtego. No wszedł, ale uciekł od razu. Świetnie po prostu. No. Co za dziadostwo. Co wejdzie, to ucieknie. Pewnie czeka, żeby odpaliła Elizabeth. No tutaj też daj mi żółtego. Dobrze. No i oczywiście odpaliła Elizabeth. Standard. Też mocna postać, bardzo fajna. Ciach bajera. Ależ ja ich ładuję po prostu tą maną. Hm. Trochę zamilknę na chwilę, bo muszę tu pomyśleć nad taktykami. Co ja tu chcę zrobić i jak ja muszę uderzyć. Więc wybaczcie, ale chwila skupienia jest mi potrzebna. Co zrobi pudło? Bardzo dobrze. Przydało się świniakiem w niego strzelić. Aha, ale ona się już podleczyła. Tego nie przewidziałem, ale na szczęście spadł mi żółty. No, jest szansa, że coś tu wymyślimy. Wyleczmy się. Dobra, zróbmy teraz tak. I tutaj trochę namieszajmy, bo Freya też jest cholernie dużym potworkiem. Nie lubię z nią też walczyć. Jest bardzo dużo fajnych, mocnych postaci. Freya standardowo trzeba o tym pamiętać, że jak, jak ginie, to zabiera nam manę. I to jest niefajne u niej. Dobra, zobaczymy, czy on drugi raz spudłuje. W ogóle jeszcze się robią te cholerne prądowe świry właśnie, które mnie tu walą. Dobra, pójdźmy tak. Podciągnijmy sobie trochę żółtego. Bardzo dobrze. Ach, nie udało się go zabić.
Ale on też nas nie trafił. Ile mu zostało? siedemdziesiąt dwa. To zrobimy tak i tak, co powinno wykończyć Morela, czy tudzież Morele, tudzież Morelle, Dundurelle. I jest w porządku. Poszło. Ok. Jest w porządku, poszło, ok. A się rzucili, zobaczcie. No dobra. <laughs> Bastilia i Specnaz się rzucili na dobitki. Super. To tak bym ja musiał dobijać. A został mi ostatni skład. Nie wiem jeszcze jaki, ale sobie poczekamy chwilę i zobaczymy. Za parę minut przyatakujemy. Równo godzina do końca. Chłopcom resecik się udał, co mnie się bardzo podoba. I trzeba by tu kogoś znaleźć sobie. Kogo my tu możemy jeszcze... Hmm, hmm, hmm. Kogo my tu sobie możemy jeszcze przygruchać? A ja bym może tego ex-członka spróbował. I spróbujemy go może kolorem czerwonym. Zobaczmy, co my tu możemy. Jakby czerwony poszedł, to może i by było nieźle. Raz. Raz. Dwa. Trzy. Raz, dwa, trzy. Gonisz ty. Wilbura? Może? I kogóż by tu jeszcze? Ach, kogoś do leczenia. Ale kogo my tu chcemy? Zdecydowanie Sabinę, bo mamy rzucacza, kontrowacza. No jest. No dobrze. Kto tu jest średni? Ty jaki jesteś? Ty jesteś średni. I ty jesteś średni. Mhm. To tobie damy dwadzieścia dziewięć. Żebyś nam się tutaj szybciej wbił. Tutaj tobie damy dziewięć. To już niewiele zmieni. Ale jesteś słabszy, więc dostaniesz więcej. No dobra. Raz kozie śmierć. <laughs> Słuchajcie, jak umrę, to wystąpcie w moim imieniu o odszkodowanie. Słuchajcie, policzmy, ile mamy czerwonych. Ile mamy czerwonych na planszy? Yy... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale to są czerwone postacie, a nie czerwone klocki. <laughs> Jakaś masakra.
Przepraszam, ale ja kompletnie nie wierzę w to, co właśnie zobaczyłem. Żadnego czerwonego klocka. I zobaczcie, ściągnięte ile? Cztery zeszły? Czyli jakieś piętnaście dwadzieścia klocków i dalej nie wszedł żaden czerwony. I ja cię kręcę. Coś takiego zdarza mi się ultra rzadko. Dalej nie mamy czerwonego. Ściągnijmy kolejne ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć klocków. Zobaczymy, czy może... O, w końcu! Po prostu nie wiem nawet, co mam zrobić, wiesz? Wiesz, słuchaczu. Tak miało to brzmieć. Albo wiecie. Nie, to jest... Mogę od razu opuścić tą walkę, ale nie poddamy się tak szybko. W końcu na czterdzieści ściągniętych jeden czerwony wpada. O! O! Panie, coś, coś się odwróciło, coś się wydarzyło. Ta gra jest po prostu niesamowicie nieprzewidywalna. Nie, nie wierzę w to, co widzę po prostu tutaj. Niech to po prostu dunder świśnie. Tak, osłabimy czerwonym. Znaczy przeciw czerwonym. Aha, o, aha, no ale jestem głupi. Z tego podniecenia tak machnąłem i no dobra. Zapomniałem, że przecież ona daje. Daje to, czego ja nie mogę przebić. A to lipka. No dobra, pal to licho. Poczekam, aż to gówno z nich zejdzie. To możemy siepnąć, to się chociaż troszkę podleczymy. Tu ich troszkę, troszkę podjaramy. Tu się troszkę podleczymy. Nie mogę jeszcze odpalić niestety. Cholera. Jak mocno ona bije? sto dwadzieścia pięć obrażeń, bo się zastanawiam, kto mi tutaj przetrwa. No ale dobra, liczymy na to, że ktoś mi przetrwa. Może akurat się uda. Trudno. Jedziemy tak, ale niech wejdą czerwone mi. Dobrze, weszły. Już nawet gdziekolwiek, bo mam diament. No, na to liczyłem i to się udało, bo jesteśmy wzmocnieni. Fuu, oczyśćmy teraz ich z tych ich dziadowskich statusów. Fantastycznie. Fantastycznie. Gdzie, gdzie jest więcej czerwonych? Dobra, spróbujemy. Lecimy. Nie odpalaj mi tylko misia pysia. Jak mówię nie odpalaj misia pysia, to nie odpalaj. Dobra, jest. Uff, ponawiamy. Odpalamy tak. Odpalamy tak i odpalamy tak. I ładujemy. Ja tu nie sądzę, żebym tu mógł coś jeszcze wykombinować za bardzo, tylko nie fioletową, ale oczywiście w co? Fioletową musiał przydzwonić Dunder jeden. Mm. Tu im prawie nic nie zrobiłem, tym czerwonym.
Dobra, tu odparto, tam odparto. Tu zabijać się nie warto. Bera robi robotę. Dobra, skończy się na tanku. Przez mój jeden głupi błąd. Niestety. No ale tak też bywa. O, chociaż jeszcze tutaj może ściągniemy. Ten czerwony ich prawie w ogóle nie uszkadza, przynajmniej tej. Ona nie jest wcale taka mocna. A ja jej tutaj nie za wiele zabieram. Hmm. Muszę, nie mam czasu w tej chwili czekać, bo oni mnie tu zabiją po prostu. Więc nie czekam na to aż... A czemu ona sobie uzupełniła energię teraz? Przecież nie ma nic, co jej uzupełnia. Energia normalnie poszła do góry. Nie wiem, co tu się, nie wiem, co tu się, nie wiem, co tu się wyrabia. Czerwonego dalej mało. Abstrakcja jakaś. No spadnij czerwony w fiucie, no. No ale w większej ilości. No niech ja chociaż, no to znowu teraz Bera, więc nic nie zrobię. To znowu minionki osłonią. Dobra, ale to damy tak. Damy czerwonym. Chciałbym chociaż jeszcze jednego chociaż ściągnąć, a to prawie nic nie robią te czerwone klocki moje. I znowuż ona nałoży ten... A, już po mnie. Uuu. No dobra, jedziemy tak. Może kogoś ściągnę jakimś cudem. Nie, jakbym nie odpalił, to by było dobrze. No ale mnie zabije. <laughs> Zobaczcie, oni są wszyscy na końcóweczce. No dobra, no taka to była walka. Zobaczymy zaraz, podganiamy przeciwnika. Więc ta, ten dystans się zmniejsza. Ja już nie mam co tutaj zrobić. Koszmarna wojna, ale trudni przeciwnicy. Ale ładnie my na początku przynajmniej. Nawet nie wiem, gdzie ja tutaj jestem. sto dziewięćdziesiąt trzy punkty, czyli blisko dwieście. Myślałem, że jest koło stu pięćdziesięciu. Nie ma tragedii jak na to, co mnie tutaj spotkało. Ale ten czerwony to był numer po prostu. To brak klocków <laughs> na początku. Fajna gra. Bardzo mi się podoba. No, zobaczmy, poczekajmy jeszcze godzinkę. No i proszę, okazało się, że trafiło nas zwycięstwo. Albo nawet trafiło nam się zwycięstwo. Ja byłem pewny tego zwycięstwa. Ja zauważyłem taką zależność. Jak mnie idzie bardzo dobrze, oddaję pięć sześć bardzo dobrych ataków, to przegrywamy. A jak ja dam średnie ataki, bo nie powiem, że daję dupy, bo to mi się praktycznie nie zdarza, ale takie ataki właśnie w okolicach dwustu punktów zamiast trzystu, no to wtedy wygrywamy. Może to jest droga do zwycięstwa. Trzeba to przeanalizować. sześć tysięcy dziewięćset, trzy tysiące pięćset, czterysta punktów przewagi na luzie. zero ataków przeciwnika i zero ataków u nas. To już jest taka jakby norma. Trafiła mi się czterogwiazdkowa materia lodu.
No okej, lepszy rys niż nic. Trzygwiazdkowa żółta materia, czyli materia światłości. Zobaczmy, co tam jeszcze. Szkoda, że nie pięciogwiazdkowe materie się nie trafiają. Kompletnie jeszcze żadnej nie mam, nie miałem. I tyle, no jakieś inne pierdoły. Więc wojna odhaczona, kolejna. Oby więcej zwycięskich. Mam nadzieję, że wasze wojny też są zakończone zwycięstwem. Jeśli lubicie mnie słuchać i wysłuchaliście do końca, to powiem coś, czego nie mówię nigdy. Dajcie suba. <laughs> Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć.